Kiedyś, jak jeszcze studiowałem, podobała mi się strasznie jedna koleżanka z grupy. Niby normalnie gadaliśmy, ale mimo wszystko czułem, że nie wyciągam z tej znajomości tyle, ile bym mógł. Gdzieś w głębi duszy wiedziałem, że w końcu będę musiał jej powiedzieć, co do niej czuję. Dni mijały mi w tym spierdoleniu, aż przyszedł czas melanżu, na którym były ogromne ilości alkoholu, a ponadto dałem namówić się na zaciągnięcie się buchem z wiadra. Siedziałem taki spizgany i najebany na krześle, a w tle leciał jakiś bonkers czy inny David Guetta. Obok mnie siedział mój przyjaciel, w jeszcze gorszym stanie niż ja. Znał całą sytuację z tą koleżanką, dlatego zaczął mnie namawiać, bym do niej zadzwonił i powiedział jej wszystko, co chce. W końcu jak się jest pijanym, to jest łatwiej. Przyznałem mu rację. Zadzwoniłem, w głowie układałem wszystko to, co jej powiem. Wiedziałem, że odbierze ode mnie telefon, mimo że było już bardzo późno, bo około 3:00 w nocy. Czułem, że to moja chwila. Zmienię swoje życie. Będzie lepiej, pokocha mnie. 4 sygnały i nareszcie odebrała, po czym mówi: Co? W mojej głowie pojawiła się pustka. Wszystko, co miałem jej powiedzieć, znikło. Przyćmiła mnie tempota i jak to zazwyczaj bywa po alkoholu, wyszedł ze mnie osiedlowy prawilniak, dlatego na jej pytanie co, odpowiedziałem gówno. Po czym się rozłączyłem. A w tle leciało All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. No nie były. Nie rozmawiamy już 3 lata, podejrzewam, że już nigdy nie będzie mi dane wyjawienie jej mych uczuć.